Albo starego posłać tu do domu opieki, bo tu będzie 1000 euro, a na zachodzie będzie 2-3 tysiące euro, a 1000 euro dostanie ten, tak, kto się staruszkiem opiekuje. Gdyby chcieć zacząć, jeździcie na zachód, są wśród was tacy, którzy jeżdżą, długi czas tam spędzają i policzyć w ciągu roku, ile tam pani jedna, druga, kto jeździ opiekować się staruszkiem, staruszką, spędzi tam, a tu, to jakby to wyszło. Do szpitala mogę wejść na chwilę, zarazić się gronkowcem, wcale tam nie muszę leżeć, czy innymi tam chorobami. Głupotą człowiek się szybko zaraża. Uważajcie, jak jeździcie na zachód, nad pychą ludzi, którzy żyją na zachodzie. Nad pychą ludzi kościelnych, żeby się co nie przyczepiło. I nie uważajcie nad tymi, którzy chodzą do kościoła. Uważajcie nad tymi, którzy nie chodzą do kościoła. To jest dalszy etap, jak świat biegnie. Ludzie Zachodu mają poczucie wyższości nad nami. Nie tylko Francuz, Włoch, Niemiec, Anglik będzie miał poczucie wyższości nad tobą, a gdzie to ta Polska jest? No, przykłady. W 97 roku byłem 2 miesiące we wspólnocie salezjańskiej Szulmona, 5 salezjanów tam było. Don Gregorio, Don Paulo, Don Remo, jeszcze czwarty, nie pamiętam imienia, nowicjusz Fabrycjusz, nie nowicjusz, tylko kleryk Fabrizio. Wracam do Polski po 2 miesiącach, oni mnie pytają, a do kościoła w 97 roku, do kościoła u was to jak się ludzie udają. Wróciłem z tym do Polski, mówię swojemu przełożonemu księdzu tam takiemu czy takiemu, i co im odpowiedziałeś? Trzeba byłoby koniem, koniem, kuniem. To nie był żart. Ludzie na Zachodzie mają przekonanie o swojej wyższości kulturowej, cywilizacyjnej. W rozwoju technicznym tak. Pytanie, jak jest w rozwoju moralnym. Ty, Ruskich na wschód masz tam za k***ów, za takich i często się to potwierdzi. Okaże się. Z pobożnością trudniej to stwierdzić, bo trzeba brać już jakieś konkretne kryteria w rodzinie, jak ludzie żyją. Ludzie na Zachodzie mają przekonanie, że są wyżej, bo... A po co się znaleźli Polacy na Zachodzie? Wygnał ich ktoś z Polski? Nie. No poszli za czym poszli? Za kasą poszli. No są tam, bo więcej do kieszonki wpadło, zwłaszcza więcej przypada, jak tam wpadnie więcej do kieszonki, a tu w Polsce się przyjedzie do lekarza, kupić jedzenie albo coś.
Co jakiś czas. Mamusię odwiedzić na grób i tak dalej, tak? Albo starego posłać tu do domu opieki, bo tu będzie 1000 euro, a na zachodzie będzie 2-3 tysiące euro, a 1000 euro dostanie ten tak, kto się staruszkiem opiekuje. No jest różnica? Jest. Uważajcie, jak jeździcie na zachód, żeby się co nie przyczepiło i nie posiało. Uważajcie na ludzi zachodu. Z zachodu. Swój do swego ciągnie. Po co się jeździ na zachód? Po co? Zarazić się? Nie. Mojej matki brat, ksiądz Henryk Frydryszak, na wschód nigdy nie pojechał. Tam go nie ciągnęło. Na Białoruś, na Ukrainę nigdy. Niemcy, Holandia, Stany Zjednoczone. Po co tam jeździć? Skorzystać. Skorzystać.